Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was do Polanicy Zdrój. Jest to miasto uzdrowiskowe, które leży w województwie dolnośląskim w powiecie kłodzkim. Zapraszam na film. Polanica położona jest w dolinie rzeki Bystrzycy Dusznickiej u podnóża masywu Piekielnej Góry, a południowa jej część leży na zboczach Gór Bystrzyckich. Miasteczko to przede wszystkim uzdrowisko, a pierwsze wzmianki o tutejszych wodach leczniczych datuje się na pierwszą połowę XIX wieku. W 1890 roku doprowadzono linię kolejową z Kłodzka, co przyczyniło się do rozwoju uzdrowiska. W latach 1905-10 powstała nowoczesna rozlewnia wód mineralnych. W 1906 roku otwarto luksusowy dom dla kuracjuszy o 130 pokojach, dzisiejsze sanatorium Wielka Pieniawa. Był on uważany za najnowocześniejszy na Śląsku, ponieważ posiadał własny zakład przyrodoleczniczy z pełnym wyposażeniem. W tym czasie zarówno Wielką Pieniawę, jak i Park Zdrojowy oświetlano już światłem elektrycznym. Łagodny podgórski klimat oraz obfite źródła wód mineralnych stwarzają doskonałe warunki do wypoczynku, leczenia chorób układu krążenia i przewodu pokarmowego, a także zwalczania nałogu palenia tytoniu. W 1974 roku powstał zespół uzdrowisk kłodzkich z siedzibą w Polanicy, grupujący pod jednym zarządem obiekty sanatoryjno-uzdrowiskowe i rozlewnie wody mineralnej w Polanicy, Dusznikach oraz Kudowie. Część uzdrowiskową otacza piękny park pełen starych drzew i egzotycznych krzewów, różnokolorowych azalii, rododendronów i magnolii. Polanica Zdrój dysponuje dobrą bazą leczniczą, turystyczną, rekreacyjną i sportową. Polanica jest dobrym punktem wyjścia na następujące piesze szlaki turystyczne Gór Stołowych i Gór Bystrzyckich. Czerwony w kierunku schroniska PTTK pod Muflonem, niebieski w kierunku Wambierzyc oraz Radkowa, zielony w kierunku Batorowa i Karłowa oraz żółty w kierunku Przełęczy Puchacza. Dzięki za obejrzenie filmu, pozdrawiam i do zobaczenia na szlaku. Cześć!